DarkTv przedstawia.
Ta historia posiada następujący tytuł: Kolonia. Miłego odbioru. Ogólnie byłam na koloniach w czwartej klasie. To były moje pierwsze kolonie, więc wiecie, jarałam się jak nie wiem. Jechaliśmy tam z naszą szkołą i z kilkoma osobami spoza niej. Jak wchodziło się do mojego pokoju, to od razu widać łazienkę, a po lewej i prawej stronie pokoje. Po prawej stronie był mały i ciasny pokój z trzema łóżkami. Po lewej pokój na dwie osoby. No i byłam z moją koleżanką w tym dwuosobowym. No i już któregoś dnia poszliśmy na plażę. No i ta moja koleżanka wygrała z kilkanaście puszek Coca-Coli. Wróciliśmy do tego hotelu i mieliśmy czas wolny. Ona położyła wszystkie puszki na łóżku. Ogólnie siedziałyśmy na jej łóżku i gadałyśmy. Nagle zadzwonił jej tata i powiedział, że pojechał z jej ciocią nad taki staw. Chyba staw. Gdzie jacyś ludzie wpadali do wody i tonęli pod mostkiem. Naprawdę nie pamiętam, o co w tym wszystkim chodziło. No i gdy jej tata się rozłączył, zaczęłyśmy czytać historię tego mostku, czy czegoś. Jej łóżko było po prawej stronie od wejścia, a moje naprzeciwko wejścia. No i gdy się u mnie leżało na łóżku, to był widok na telewizor i małą szafeczkę. Nie wiem czemu, ale miałem rozwaloną walizkę na pół pokoju. No i zapomniałem powiedzieć, że z tej plaży moja koleżanka zabrała jeszcze balona. No i ten balon był przed telewizorem.
Zaczęłyśmy czytać tą historię i nagle balon, który był przy ziemi, zaczął latać po całym pokoju. Spanikowałyśmy, bo byłyśmy w czwartej klasie. Wywaliłyśmy tego balona i siedziałyśmy dalej. Nagle moja koleżanka chciała usiąść, ale kula, która nie miała szans spaść, bo była daleko od krawędzi łóżka, magicznie spadła. Miałyśmy już dosyć, bo jednak takie coś mogło być przypadkiem, ale przy czytaniu jakiejś strasznej historii w zamkniętym pokoju z jakimś balonem to nie jest jakieś straszne. Ale w tym momencie było to wręcz przerażające. Nigdy w życiu nie chciałbym przeżyć czegoś podobnego. Wraz z koleżanką postanowiłyśmy odpuścić sobie czytanie tej historii i poszłyśmy znów na plażę, by cieszyć się tym wymarzonym relaksem. Nigdy więcej nie powróciłyśmy do tamtej historii. I cieszę się, że tak się stało. Przyjemnej nocy życzę. Uważajcie na siebie. To na razie. Jeśli creepypasta wam się spodobała, to zapraszamy do subskrypcji i lajka w górę, ponieważ nas to zmotywuje, a wy będziecie dostawać powiadomienia o kolejnych strasznych historiach. Do zobaczenia kiedyś.